Witam wszystkich na tym kanale w kolejnym odcinku. I oczywiście, jeżeli ten film Wam się podoba, jak i również cały content na tym kanale, to subskrybujcie ten kanał. Zostawcie po sobie ślad. Może jeżeli nie potrzebujecie Wy takiej wiedzy, to po prostu podsuńcie ten, ten filmik komuś, komu ta wiedza się przyda. Może jest w tej sytuacji, o której będę za chwilę mówił. Ten kanał jest między innymi o rozwoju osobistym, rozwoju duchowym, o całej zmianie personalnej, motywacji, a więc znajdziecie tu dużo informacji. Również mówię, z racji tego, że jestem trenerem personalnym, również o diecie, o treningu i wszystko, co jest związane z naszym ciałem, bo to jest ogromnie ważne. Jak, wiem, jak wiemy, ciało, umysł jest połączony. I dzisiaj może nie będzie nic z treningu personalnego czy treningu fizycznego, ale dziś odpowiemy sobie na, sobie na pytanie, jak długo chcesz dawać jeszcze pewnym ludziom szansę być w twoim życiu. Może masz pewne osoby, które cię zawiodły. Ja jestem zwolennikiem, aby dawać ludziom szansę, ale jeżeli ta osoba zawiodła tą szansę raz, drugi, trzeci, dziesiąty, a ty cały czas myślisz, że ta osoba się zmieni, pewnego dnia się wszystko odmieni na twoją korzyść. No niestety, muszę cię zawieść, bo ludzie bardzo rzadko się zmieniają. Ludzie przede wszystkim, żeby się zmienić, muszą tego chcieć. A większość z nas nie chce się zmieniać, dlatego że zmiana wymaga energii, zmiana wymaga, wymaga czasu, zmiana wy, wymaga przede wszystkim chęci. Jeżeli ktoś nie ma chęci, to ty po prostu tej osoby nie zmienisz. Lepiej ten czas zainwestować w siebie, zainwestować w szkolenia, w kursy, bo inwestując czas w ludzi, którzy, którzy i tak się nie zmienią, to jest po prostu strata czasu. Dlatego nie warto. Nie warto się łudzić, że ludzie się zmienią. Może jest taka sytuacja, bo często wynika to z tego, że boimy się odstawić pewnych ludzi jakby na, na, in, na drugą stronę, dlatego że myślimy, że sobie nikogo nie znajdziemy. Na przykład grono przyjaciół, innych ludzi. Ale przecież w dzisiejszych czasach mamy mnóstwo różnych źródeł zdobywania tych przyjaciół.
Mamy różnych ludzi, którzy zdobywają. Ludzi, którzy naprawdę mogą może znaleźć innych ludzi. Mamy spotkania na meetupie, na takim, na takiej stronie, gdzie ludzie się spotykają różni. Tak? A więc znajdziesz tych ludzi. Nie obawiaj się tego, że kogoś nie znajdziesz. Ludzie zawsze przyjdą do swojego życia. Tylko trzeba po prostu poszukać. A dawać ludziom szansę cały czas nie ma w ogóle absolutnie żadnego sensu. Bo łudzą się, że coś się zmieni, nic samo się nie zmieni. A jeszcze taka jest sytuacja, że jeżeli ludzie zobaczą, że raz, drugi, trzeci im wybaczyłeś, to będą to po prostu robili, bo będą czuli, że jesteś po prostu miękką osobą. A ludzie nie tolerują miękkich osób, słabych osób. Ich wykorzystują. Tak to niestety działa. Dlatego nie obawiaj się tego, że nie znajdziesz innych osób. Że te osoby nie przyjdą do twojego życia. U mnie właśnie była, była taka sytuacja. Też miałem obawy, że nie nawiążę innych znajomości. Nagle, kiedy ja zacząłem się zmieniać, nagle takie osoby pojawiły się w moim życiu. Nagle te osoby jakby znikły, jakby wyrosły spod ziemi. Dlaczego? Dlatego, że kiedy następuje transformacja w tobie, głęboka transformacja w tobie, właśnie tacy ludzie zaczynają się pojawiać w twoim życiu. Dlatego, że twój mindset, twój sposób myślenia ulega zmianie. I w tym momencie wszystko dookoła, wszechświat się dostosowuje do ciebie. Oczywiście nie musisz wierzyć w żadne moje słowo, które powiedziałem w tym filmie. Po prostu sprawdź na sobie. Ale nie dawaj ludziom cały czas szansy, bo się po prostu zawiedziesz, stracisz energię, czas, którego już niestety nie odzyskasz. Jeżeli w tym momencie w swoim życiu przechodzisz przez trudny moment i chciałbyś, czy chciałabyś popracować nad, w treningu mentalnym, na przykład nad pewnością siebie, nad charyzmą, nad pracą z cieniem. Cienie, cień to jest nieuświadomiona część naszej osobowości. Praca z cieniem powoduje ogromne zmiany w naszym zachowaniu, sposobie myślenia. Jeżeli chcesz popracować nad spokojem wewnętrznym, to jest kolejny ważny aspekt w dzisiejszych czasach. Nie mamy niestety spokoju wewnętrznego. Cały czas jesteśmy rozproszeni różnymi bodźcami. A jeżeli chcesz popracować głęboko nad emocjami, jak wiemy, emocje wpływają na wszystko, to zapraszam Cię do sesji indywidualnych ze mną. Sesje oczywiście odbywają się na Zoomie, a więc obojętnie gdzie jesteś, w jakiej części Polski, Europy czy świata, możemy taką sesję przeprowadzić na Zoomie.
Uwalniając emocje takie jak zazdrość, zawiść, naprawdę w swoim życiu się wiele zmieni. No, wiatr dzisiaj wieje, ale w takich warunkach też warto nagrywać. A więc wróćmy do poprzedniego wątku.